Plac Świętego Izaaka z soborem w centralnej części, Pałacem Maryjskim, hotelami Astoria i Angleterre posiada wielkie znaczenie kulturowe i historyczne, nic więc dziwnego, że został wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Pod numerem pierwszym znajduje się budynek maneżu Gwardii Konnej, zbudowany w epoce wojen napoleońskich w latach tysiąc osiemset cztery do tysiąc osiemset siedem w stylu klasycyzmu na podstawie projektu Giacomo Quarenghi. Jego fasada, którą zdobi portyk z ośmioma kolumnami w porządku korynckim, fryz oraz trójkątny naczółek, zwrócona jest w stronę placu Świętego Izaaka. Autorem rzeźb jest Paolo Triscornia. W tysiąc osiemset szesnastym roku po obu stronach portyku ustawiono zamówione we Włoszech kopie Dioskurów Kastora i Poluksa z rzymskiego Kwirynału. Posągi Dioskurów stoją na granitowych postumentach. Od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku maneż wykorzystywany jest jako sala wystawiennicza. Pod numerem trzy znajduje się eklektyczna rezydencja Millera, pod numerem pięć dom Zubowa z połowy dziewiętnastego wieku mieszczący Rosyjski Instytut Historii Sztuki i pod siódemką czynszowa kamienica Kittnera z połowy osiemnastego wieku. Narożny budynek pod numerem dziewięć, dawny dwór szlachecki typu miejskiego, został zbudowany w latach sześćdziesiątych osiemnastego wieku w stylu wczesnego klasycyzmu. W tysiąc osiemset siedemnastym roku dom nabył Iwan Miatlew, chrześniak Katarzyny drugiej. Nad oknami parteru znajduje się seria płaskorzeźb. Centralne wejście to portyk z czterema kolumnami porządku toskańskiego, nad nimi balkon z kutą kratą. Czerwony budynek z półkolumnami to była ambasada niemiecka wzniesiona według projektu Petera Behrensa w latach tysiąc dziewięćset jedenaście trzynaście. Pod numerem trzynaście, ostatnim budynkiem po tej stronie placu, jest dawny dom ministra stanu zaprojektowany przez architektów Nikołaja Jefimowa i Ludwiga Bonstedta, zbudowany w latach tysiąc osiemset czterdzieści siedem pięćdziesiąt trzy. Plac zamyka Pałac Marii, zbudowany w połowie dziewiętnastego wieku przez Andrzeja Stackenschneidera dla córki Mikołaja pierwszego Marii. Fronton zdobią neoklasyczne kolumny wsparte na pięciołukowych arkadach. Pomnik Mikołaja pierwszego jest w remoncie. Ten budynek to jeszcze jedno dzieło Nikołaja Jefimowa, dawne Ministerstwo Własności Państwowej.
Pięciogwiazdkowy hotel Astoria, zbudowany według projektu słynnego petersburskiego architekta Fiodora Lidwala, ukończono w tysiąc dziewięćset jedenastym roku. Ma ścięty narożnik, aby nie zasłaniał soboru świętego Izaaka. Budynek posiada sześć kondygnacji. Dwie pierwsze kondygnacje wyłożone granitem wyglądają jak podstawa hotelu. Budynkowi dodają elegancji łukowe okna na parterze i granitowe owalne medaliony z girlandami. W perspektywie ulicy widoczna jest iglica budynku Admiralicji. Czterogwiazdkowy hotel Angleterre jest częścią kompleksu hotelowego Astoria od lat siedemdziesiątych. Budynek wzniesiono na początku dziewiętnastego wieku jako czynszową kamienicę i przebudowano na hotel w tysiąc osiemset siedemdziesiątym szóstym roku. W tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku w hotelowym pokoju powiesił się poeta Sergiej Jesienin. Ten piękny budynek został wzniesiony w latach tysiąc osiemset siedemnaście do tysiąc osiemset dwadzieścia dla księcia Aleksandra Łobanowa-Rostowskiego. Jego główna fasada zwrócona jest w stronę prospektu Admiralicji. Fasadę zdobi ośmiokolumnowy portyk w porządku korynckim. Portyk wznosi się nad wystającą siedmiołukową arkadą. Rzeźby na fasadzie i lwy z kararyjskiego marmuru są dziełem Paolo Triscorni. W dwa tysiące siódmym roku budynek został przebudowany na potrzeby luksusowego hotelu, w tym apartamentu prezydenckiego z widokiem na Admiralicję. Na bocznej fasadzie portyk wspiera się na arkadzie trzyłukowej. Posiada również osiem kolumn i taką samą zwieńczającą go rzeźbę dwugłowego orła w koronie w towarzystwie anielic. W narożniku znajdują się loggie z dwoma kolumnami. Na początku lat czterdziestych dziewiętnastego wieku zasypano część kanału Admiralicji i utworzono bulwar Gwardii Konnej. Na początku bulwaru ustawiono bliźniacze posągi bogiń zwycięstwa Nike przekazane carowi Mikołajowi pierwszemu przez króla Fryderyka Wilhelma czwartego. Posągi zaprojektował Christian Daniel Rauch. Za bulwarem Gwardii Konnej wznosi się Biblioteka Prezydencka imienia Jelcyna, mieszcząca się w lewym skrzydle zabytkowego budynku Senatu i Świętego Synodu, zbudowanego w drugiej ćwierci dziewiętnastego wieku według projektu Carla Rossiego. Budowę obiektu w stylu klasycyzmu nadzorował architekt Aleksander Staubert. W prawym skrzydle znajduje się siedziba Trybunału Konstytucyjnego Federacji Rosyjskiej. Budynki Senatu i Synodu połączył łuk triumfalny. We wnękach po lewej znajdują się alegorie wiary i pobożności, po prawej prawa i sprawiedliwości.
Rzeźby na dachu przedstawiają postaci geniuszy. Dwa anioły trzymają herb Rosji. Łuk triumfalny łączący oba budynki miał symbolizować jedność władzy świeckiej i duchownej. Budynek jest bogato zdobiony stiukowymi płaskorzeźbami. U góry budynku biegnie fryz z płaskorzeźbą. Plac Senacki, przy którym stoją budynki Senatu i Synodu, to jeden z najstarszych placów Petersburga. Od tysiąc osiemset siedemdziesiątego czwartego roku plac stał się częścią Ogrodu Aleksandryjskiego. W tysiąc siedemset osiemdziesiątym drugim roku na Placu Senackim odsłonięto pomnik cara Piotra Pierwszego, który nazwano Jeźdźcem Miedzianym. Tę nazwę pomnik zawdzięcza Aleksandrowi Puszkinowi, który napisał wiersz Jeździec Miedziany. Pomnik Piotra Pierwszego jest jednym z symboli Petersburga. Pomysłodawczynią pomnika była Katarzyna Wielka. Gdy objęła władzę w wyniku przewrotu, postanowiła ją legitymizować przez wzniesienie pomnika Wielkiego Cara. Na pomniku znajduje się inskrypcja Piotrowi Pierwszemu Katarzyna druga tysiąc siedemset osiemdziesiąt dwa. Model pomnika wykonał rzeźbiarz Etienne Falcon. Głowa jest dziełem jego studentki Marie-Anne Collot. Postać Piotra Pierwszego Wielkiego na koniu ma wyciągniętą rękę w stronę Newy. Wraz z cokołem posąg ma trzynaście metrów wysokości, z czego na brązowy odlew przypada sześć metrów, a na cokół siedem metrów. Postument to ogromny głaz narzutowy znany jako kamień grzmotu. Znaleziono go w zabytkowej dzielnicy Petersburga Lakcie nad Zatoką Fińską, około sześć kilometrów w głębi lądu. Przeniesiono go siłą ludzkich mięśni bez użycia koni. Przed obróbką kamień ważył około tysiąc pięćset ton. Wąż na pomniku miał za zadanie zapewnić jego stabilność statyczną. Jak wszędzie w takich miejscach postaci w strojach historycznych liczą na niezły zarobek, pozując do zdjęć. Ogród Aleksandra otwarty został w tysiąc osiemset siedemdziesiątym czwartym roku. Ustawiono w nim szereg pomników i rzeźb. To rzeźba Heraklesa Farnezyjskiego, jedna z wielu kopii. Autorem oryginału, który się nie zachował, był Lizyp, żyjący w czwartym wieku przed naszą erą. Musiałem chwilę poczekać, aby sfilmować ten ogromny bukiet kwiatów, na tle którego wiele osób chce mieć zdjęcie.